Kurwa, strzelasz we mnie, chuju.
O, rozwaliłem go w locie.
Zajebiście. Kurwa, o ty kurwo jebana. Ła! Ja pierdolę, ej, umrę. Umrę, kurwa. Ja ci um... Kurwa, umrę. Ja się dalej, kurwa, turlam. Dobra, przeżyłem, ja pierdolę.
<laughs> Właśnie to było śmieszne. Umrę. Umrę.
Kurwa, umrę. Ja pierdolę. A, nie wiem ile tam.
Mam dwa na pięć.
O! Tak, zrobiłem kolejny Junk Energy, bo mój pierwszy Junk Energy był w Los Santos gdzieś.
Dobra, na dachu jestem.
Mhm.
Ej, dobra, moim zdaniem to jest seria romantyczna miejsce na randkę.
Ty mówisz.
No.
Czekaj, przebiorę się za kobietę.
Dobra.
Czekaj, bo ja mam... Ty, bo ja mam, ja mam na drugiej postaci kobietę.
Szybki, szybki switch. Idę z tobą. O, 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 o.
Skaczę, skaczę, skaczę.
Umarłem.
O kurwa. Prawie skoczyłem.
Ty, bo ja, umar ja umarłem.
Żartowałem, nie skoczyłem.
Ja umarłem, proszę. Okej, zrespiłem się obok siebie.
O, tu jesteś. Dobra, sorry siostry, ale ja skaczę.
Ja, ja skaczę z tobą.
Żegnaj.
Stój, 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 stój. O.
O kurwa. Ej.
Pierwszy lepszy.
<laughs> O, cześć.
Aha. Czekaj, wrócimy się.
Pierdalej.
Nie, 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 nie.
O kurwa! <laughs> Ja też. Ja też spadłem. O, mnie wyjebało. Odpalam O B S a i odpalam nagrywanie w G T A. Wiesz co, le-, wiesz...
Ej, sorry. Sorry, sorry. Kurde.
Pierdalaj.
Yy, czekaj, mam jakąś śmieszną broń, taką śmieszną, śmieszną.
Padaj. E, ej, atomizer? Co?
Ty. Właśnie.
Gdzie jesteś? Nie widzę cię.
Ja ciebie też.
<laughs> Wychodź.
Michał.
Kurwa!
O!
A! Wypier... A! A! Kurwa!
Kocham Atomizera.
O, gdzie ty jesteś?
Mm. Eee.
Ty kurwa jesteś. A ty jesteś na górze.
O, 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 lecę, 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 lecę.
Oszuście, chodź. O! O kurwa!
Obydwoje. O kurde.
O!
Też dostałem, o nie, no i się turla.
Ej, zróbmy, ej, zróbmy Simbę.
No i się.
Ej, zróbmy Simbę, kurwa.
Dobra, chodź, robimy Simbę.
Ja mówię, kurwa.
O, o.
Eee, a Simba miała być wracać tu.
Dobra, ty właśnie, czekaj, bo się turlam.
Gdzie idziesz?
No garnitur mi ubrudziłeś. Śmieć.
Sorry. O, ej, bo ja umrę.
Chodź, pomogę ci.
Nie! Ziomek, pierdalaj.
O, ziomek.
Tato, tato, nie bij już.
Pomogę ci. Kurde.
Spać, mamę zostaw te... O kurwa. Cześć. Ja ci piękną rymowankę zaśpiewam. Tato, nie bij już.
Dawaj. Idź.
Idź spać. Mamę zostaw też. Dobra. A, Sylwania! Wypierdalaj, kurwa! Znowu jadę sam.
Kurwa.
Dychaj. Kurwa, nie trafiłem.
O, toczy się, toczy się, toczy się, toczy się.
Żegnaj! O kurwa, nie trafiłem. Cześć. Żegnaj! Kurde, miałem skoczyć, no.
Tu pewnie się strzelił tym.
Nie wiem. Ja tu, ja tu robię się.
O nie.
Przesadziłeś, jestem kurwą. Jestem, jestem spocony, strzelam ze snajperki. Ej, kurwa, bo się toczę.
Dobrze, Michał, dziękujemy, że się przyznajesz, że jesteś kim jesteś i robisz to, co, robisz to, co lubisz.
Ej, nie mów tak o mojej mamie. O twojej mamie, sorry. O, o kurwa! Zainstaluję sobie gierkę. Ej, lisiasty, ej, lisiasty, porób mi w ogóle jakieś... O, co on tu był? Co?
O, kalipuję! Prezes zginął czternaście razy.
Dobra, gościu, słuchaj mnie. Czekaj, nie strzelaj we mnie. Gruby T F dwa! Dobra, już więcej miniguna nie używam. Na chuj ci kurwa do Negewa jebany tłumik.
Co? To nie jest Negev. To jest karabin specjalny.
Czekaj. To, to jest to.
Nie, to jest karabin specjalny.
Pierdolisz, to jest to.
To, to jest to.
Co ja mam w ręku? Pierdolisz, to jest teraz masz.
<laughs> No to teraz, teraz mam... O, to jest karabin specjalny. Tylko że ja...
Kurwa jest karabin.
To, to jest...
Coś kurwa karabin specjalny. Hmm, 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 hmm.
Gdyby ty nie zobaczysz, to stary nikt inny nie zobaczy.
No. No, no jak zobaczę, to wtedy ogarnę, o co chodzi.
Ja muszę. Ja, przepraszam, przepraszam, ale ja muszę.
Do Puna? Do gościa?
Bum, bum! No nie!
Masz kurwa. Ja pierdolę. To. On był... Czekaj, czekaj, nie zabijaj mnie, nic mi nie rób, proszę, proszę. To jest... Dobra, to to auto. Jak to jest to auto, jesteśmy w niebie. Ho, ho. Ho, ho, zrespiło się.
No to wsiadaj, podjedzie.
Idziemy.
Jezus.
I tak, to jest auto! Dawaj tu.
Co? Po...
Szybko.
O tak?
To jest auto.
Let me... I drive, I drive.
You drive.
O Boże.
Jedziemy.
Oh hell yeah.
Jedziemy.
Oh hell yeah.
A spójrz, spójrz na środek.
O Boże.
Spójrz. Najlepsze auto, jakie istnieje. Ja ci- Ja je dostałem za darmo, bo ukończyłem wszystkie misje dla English Dave'a.
O, nie, nie, nie.
O, kurwa, co ty robisz? Co ty pierdalasz? No, ja pierdolę! Ja, ja kurwa. Byle jakie auto mu przyzwę, się rozpierdoli.
O Boże.